Witajcie, czwarty odcinek naszego programu HandballTalk. Dzisiaj naszym gościem znany i lubiany i doskonale znany w Legnicy Kamil Mosiołek. Kamil, witamy Cię serdecznie w Legnicy.
Witam serdecznie, witam.
Kochani, jedenaście lat minęło, od kiedy po raz ostatni, blisko jedenaście lat, od kiedy po raz ostatni w tej hali swój mecz z siódemką Miedź Legnica rozgrywał Piotrkowianin Piotrków Trybunalski. Dzisiaj gościmy zawodnika Piotrkowianina Kamila Mosiołka. Na szczęście przyjechałeś sam, także nie musimy się mierzyć ze znacznie mocniejszym przeciwnikiem. Kamil Mosiołek, wychowanek U K S Dziewiątka Legnica, ale wiele lat w barwach naszego klubu. Dziś, jak już wspomniałem, zawodnik Piotrkowianina Piotrków Trybunalski. I jak oceniasz pracę z trenerem Bartkiem Jureckim? Właśnie legenda polskiej piłki ręcznej jest twoim trenerem. Przede wszystkim, jakie to uczucie, kiedy wszedłeś pierwszy raz do szatni, wchodzisz do szatni Piotrkowianina, a tam Bartek Jurecki, no nie byle kto. I to właśnie z tego co wiem, to, to, to Bartek Jurecki stał za twoim transferem do Piotrkowa, to on cię chciał w zespole. To, to chyba, chyba dla zawodnika to fajne uczucie.
Na pewno jest to fajne uczucie, na pewno jest to dla zawodnika duma, dla młodego zawodnika. Pierwszy kontakt z nim był taki, że zobaczyłem na pewno, że jest mega luźnym człowiekiem i, i na pewno dla niego bardzo ważne w drużynie jest to, żeby była atmosfera, bo uważa, że bez atmosfery tak naprawdę nie ma drużyny, nie ma zwycięstw i, i, i pod tym względem na pewno, na pewno trzyma to wszystko. Pamiętam, że to był sezon chyba pand- przed pandemią i wiem, z, te, z tego co wiem, to Piotrkowianin odezwał się już, już w grudniu, żebym przyszedł na, na drugą rundę do nich, ale tam, tam stanęły kwestie finansowe na przeszkodzie i, i w sumie dobrze się potoczyło, bo, bo wybuchła pandemia, prawdopodobnie nie zagrałbym meczu albo zagrałbym jeden, dwa mecze i, i, i byłoby to trochę takie niesmaczne. Zagrałem do końca sezon tutaj w Legnicy. Był to fajny sezon, bo Puchar Polski, jak wszyscy wiedzą, bardzo dobrze nam poszedł.
Dotarliśmy aż do ćwierćfinałów.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Pokonaliśmy Kwidzyn Tarnów i no i później się dogadaliśmy tak, że, że od lipca, od lipca przychodzę do, do zespołu z Piotrkowa. Na pewno nie żałuję tej decyzji. I tyle.
Powiedz, jesteś, czujesz się dzisiaj lepszym zawodnikiem? Po tych, po tych dwóch sezonach, no to już trzeci sezon w Superlidze.
Na pewno, na pewno czuję się lepszym zawodnikiem, na pewno czuję się bardziej doświadczony i na pewno, na pewno dużo, dużo mi dały, dały przenosiny do Piotrkowa, bo, bo nie ukrywam, to już był taki ostatni moment. Ja idąc do, idąc do Superligi miałem dwadzieścia cztery lata i, i gdzieś tam już yy, grając tutaj ten ostatni sezon wątpiłem, że, że to się uda. No ale dostałem telefon, myślę, że, że jak taki, taka osoba jak Bartek dzwoni do ciebie, no to, to raczej się nie odmawia.
No i, i cieszę się z tego.
Rozgrywasz, tak jak wspomniałem, trzeci sezon w Piotrkowianinie. No jesteś y, ważną postacią drużyny, bo tak zerknę na statystyki, to w tym sezonie dwadzieścia jeden spotkań, czterdzieści pięć bramek, sto czternaście y, asyst, także y, świetnie to wygląda. Powiedz mi, co dalej z twoją karierą? Y, zostajesz w Piotrkowie, bo jeszcze z tego co wiem, to masz ważny kontrakt przez rok. Są jakieś propozycje z innych klubów, czy też może swoją najbliższą przyszłość wiążesz y, z Piotrkowianinem?
Na pewno były propozycje przed tym sezonem, ale, ale zdecydowałem się na podpisać nowy dwuletni kontrakt w Piotrkowie, także obowiązuje mnie jeszcze, jeszcze rok kontraktu. Tyle, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Mam nadzieję, że, że jakaś tam propozycja się ciekawa pojawi. Bo mówię, no też człowiek nie może stać w miejscu, nie może, cały, musi się cały czas rozwijać i na pewno przekonało mnie też to, że Bartek Jurecki został na dwa lata w klubie. No ale jak wszyscy wiedzą, w tym sezonie podpisał kontrakt z Gwardią Opole, no i, i, i nasze drogi gdzieś tam się rozchodzą. I tyle. Ja zostaję jeszcze na pewno na, na przyszły sezon. Mam nadzieję, że się utrzymamy, bo walka będzie do, do ostatniej kolejki, bo tam jest naprawdę taki ścisk, że, że pięć drużyn jest zagrożone spadkiem i, i mam nadzieję, że się utrzymamy i, i wypełnię kontrakt do, do końca.
Mhm. KAMIL, powiedz, czy, czy ten Piotrkowianin to jest jakby pik twoich możliwości, czy czujesz się na siłach, żeby grać no, jeszcze w większym klubie? Ja przypomnę, kiedy w dwa tysiące siedemnastym roku na jeden sezon odszedłeś od nas i grałeś w M K S-ie Kalisz, z którym to wywalczyłeś awans do Superligi. Wtedy trenerem był Bartek Jaszka, skądinąd kolejna była gwiazda polskiej piłki ręcznej i po meczu tutaj w tej hali wypowiedział się w następujący sposób, zacytuję Bartka Jaszkę. KAMIL MOSIOŁEK to bardzo młody zawodnik z papierami na granie w Superlidze. Myślę, że przed nim kariera na najwyższym krajowym poziomie. Najwyższym krajowym poziomie. Z całym szacunkiem do Piotrkowianina, który to jest utytułowany klub, solidna marka w polskim handbalu, no ale są większe kluby. Widzisz siebie w, w, w mocniejszym klubie?
Oczywiście, że się widzę. Jakbym się nie widział, to znaczy, że bez sensu uprawiam piłkę ręczną. Piotrkowianin nie, nie jest, nie jest topowym zespołem w Polsce, no wszyscy to wiedzą. Jest po prostu solidnym średniakiem. Na pewno stać mnie na więcej i, i liczę na to, robię wszystko w tym kierunku, żeby, żeby jeszcze w tej polskiej piłce ręcznej zaistnieć. Być może się trafi jakiś transfer zagraniczny, tego też nigdy nie można wykluczyć. Ale mówię, no na ten moment jestem, jestem w Piotrkowie, robię wszystko, żeby, żeby się rozwijać i, i zagrać w przyszłości w lepszym klubie. Mam dopiero dwadzieścia siedem lat, także myślę, że wchodzę w ten najlepszy wiek dla, dla piłkarza ręcznego. I, i zobaczymy, zobaczymy.
Taki twój... Zbliżasz się do swojego takiego prime time'u, rozumiem. KAMIL, w poprzednim sezonie byliście rewelacją Superligi. Co się dzieje w tym sezonie? Sporo kłopotów, jesteście zamieszani w walkę o utrzymanie.
Znaczy może, może zacznę od tego, że no, ta liga jest tak wyrównana, że po prostu każdy z każdym może, może wygrać.
Taka krótka analiza.
Czwarta, czwarta drużyna może wygrać czternastą i, i to jest, to, to nie jest nic, to nie jest żadna niespodzianka. Na pewno zablokowały nas troszeczkę kontuzje, bo dostaliśmy już na, na obozie przygotowawczym w sierpniu dostaliśmy mocny strzał w kolano, bo, bo odleciał nam Jasiek, Jasiek Stolarski, który był mega ważną postacią dla nas. Później, później znowu następne kontuzje, następne i ostatnio się śmialiśmy z chłopakami w szatni, że przyszła dwudziesta kolejka, a trener dopiero musiał kogoś odstawić od składu na, do szesnastki meczowej. Także to pokazuje, w ile osób, bo graliśmy tak naprawdę w dziesięć jedenaście osób. Na poziomie Superligi uważam, że to jest za mało, bo trzeba mieć szeroki skład. I tyle. Myślę, że głównie, głównie kontuzje. Głównie kontuzje, troszeczkę pecha, bo też dużo spotkań gdzieś tam przegrywaliśmy jedną bramką. No ale taki jest sport, trzeba się z tym liczyć i, i taka sytuacja wyszła, że prawdopodobnie do ostatniej kolejki będziemy się bili o utrzymanie, ale musimy pokazać charakter i, i, i utrzymać się w tej lidze.
Kamil, często rozmawiam z zawodnikami, którzy, z debiutantami, i którzy jakby jest taki wspólny mianownik ich wypowiedzi. Mówią mianowicie, że ten pierwszy, w tym pierwszym sezonie to zderzenie z Superligą jest w miarę łagodne, że dobrze im się gra, często bardzo dobrze się prezentują, zbierają pochwały. Natomiast ten drugi sezon jest dużo trudniejszy, dlatego że są już przeczytani prze, prze, przez przeciwników. W twoim przypadku było trochę inaczej. To, co prawda miałeś dobre wejście do, do, do Superligi, ale, ale w tym drugim, trzecim sezonie masz jeszcze y, y, lepsze liczby. To można powiedzieć, że y, w twoim przypadku jest jakby inaczej, coraz lepiej się czujesz, rozkręcasz się w tej, na najwyższym poziomie rozgrywkowym?
Znaczy myślę, że na pewno, na pewno drugi sezon jest, jest cięższy dla wielu zawodników, ponieważ no, do ligi wchodzisz praktycznie, jeżeli przychodzi zawodnik z pierwszej ligi do Superligi, to w dziewięćdziesięciu procentach jest anonimowy. Jeżeli idzie mu, rzuca bramki, asystuje, jest ważną postacią drużyny, to na pewno drużyny się skupiają. No każdy, każda drużyna ma co najmniej dwie sesje wideo przed meczem i jesteś roz, rozpisany na, na czynniki pierwsze. Także, także tak to wygląda. U mnie na pewno drugi sezon e, myślę, że był jeszcze lepszy od pierwszego. E, Myślę również, że był na pewno lepszy pod względem drużynowym, ponieważ byliśmy trzy czwarte sezonu rewelacją, rewelacją ligi. Zajmowaliśmy czwarte miejsce, skończyliśmy ostatecznie na siódmym, co uważam jak na zespół z Piotrkowa to jest bardzo, dobre, bardzo dobry rezultat. No i u mnie, u mnie, było, u mnie było na odwrót, ale, ale wiem, że, że na pewno ten drugi sezon jest, jest cięższy. Ale cieszę się, że na pewno, że utrzymuję gdzieś ten poziom mm, równy przez, przez te trzy lata, odkąd występuję w tej Superlidze. I, i, i tyle.
A my jesteśmy z ciebie dumni, bo właśnie śledzimy y, Twoje występy w Superlidze, jak z każdego zresztą naszego byłego zawodnika. Kamil, a propos właśnie, jesteś rodowitym legniczaninem, w naszym klubie spędziłeś wiele sezonów z sukcesami, zresztą za chwilę też o tym porozmawiamy.
Powiedz, czy jest taka szansa, że doczekamy się powrotu Kamila Mosiołka do Siódemki Miedź Legnica?
Nigdy nie mów nigdy, tak, ale na dzień dzisiejszy nie wyobrażam sobie tego, aczkolwiek na pewno gdzieś tam na zakończenie tej przygody z piłką ręczną e, miło byłoby zakończyć u siebie w mieście, przy swoich kibicach, przy swojej rodzinie gdzieś tam mm, tą karierę. Liczę na to, że, że gdzieś tam Legnica jeszcze, jeszcze zaistnieje w tej piłce ręcznej na poważnie, na, na poziomie superligowym. Zobaczymy, na pewno jest do tego potrzebna duża pomoc miasta, duża miasta sponsorów, bo wiadomo, że, że bez pieniędzy, no nie ukrywajmy, no nie będzie tej Superligi, bez pieniędzy nie ma dzisiaj sportu i, i tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Na pewno, na pewno jest potencjał w tym mieście, bo jest dużo, dużo fajnych chłopaków, e, młodych, którzy wchodzą, e, grają, dużo wychowanków, którzy grają gdzieś tam po klubach superligowych. Także na pewno byłoby z czego kleić tą drużynę.
Czyli to taka była fajna puenta twojej kariery na koniec.
No na pewno, na pewno gdzieś tam wielu zawodników e, kończy karierę w swoich rodzinnych miastach. Ale mówię, no na, na dzień dzisiejszy jest to raczej niemożliwe. E, Gram w Superlidze, no raczej, raczej nie zejdę gdzieś tam poziom niżej i poczekamy, zobaczymy, być może, być może tak będzie.
Poczekamy. A propos y, tych byłych zawodników, wychowanków, którzy y, grają w, w P G N I G Superlidze. Tak patrząc, żebym nikogo nie, nie pomylił, Paweł Paterek, Wojtek Styrcz, Kuba Będzikowski, Kamil Mosiołek, mamy tutaj też Kaspra Majewskiego, Bartka Skibę, Mateusza Drozdalskiego, co prawda nie Legniczanie, ale i oczywiście jeszcze Jan Czuwara, to, ale to zawodnicy, którzy, ale to zawodnicy, którzy tutaj jakby w ten poważny handball wkraczali tutaj w barwach naszego klubu, plus jeszcze kilku zawodników z Ligi Centralnej, tak jak Bogodziński, Cegłowski czy Światłowski. To wszystko byli nasi zawodnicy, jakby taką paczkę zmontować, no to poradziłaby sobie chyba w wyższej lidze niż, niż pierwsza, jak sądzisz.
No tych, tych zawodników, których wymieniłeś, no to, to jeżeli by grali w Legnicy, to myślę, że spokojnie, by, spokojnie byśmy sobie poradzili. I to nie nie utrzymani, tylko myślę, żebyśmy walczyli gdzieś tam o coś wyżej, co najmniej o play-offy. Tak, tak myślę, bo naprawdę chłopaki poszli do tej Superligi i nie, że tam tylko są, tylko naprawdę tam dobrze grają i są wyróżniającymi się postaciami na pewno w swoich, w swoich zespołach. I na pewno paczka byłaby by bardzo mocna.
Na pewno obserwujesz Pawła Paterka, który, no, można powiedzieć, że z drzwiami wszedł do, do Superligi. Świetny pierwszy debiutancki sezon. Teraz radzi sobie równie dobrze. Został powołany do reprezentacji Polski i zdążył już w niej zadebiutować i to w meczu z niebyle kim, bo z Francją. Jesteś zaskoczony tym, jak Paweł, nasz wychowanek zresztą, radzi sobie w tym wielkim handbalu?
Myślę, że nie jestem zaskoczony, bo grając w Legnicy już pokazał, że ma no, ogromny potencjał i, i po prostu Idąc do tej Superligi wielu, wielu ludzi się dziwiło, jak sobie radzi, ale, ale ja go znałem, grałem z nim i, i dla mnie to nie było zaskoczenie. Na pewno było może ciupkę zaskoczenie takie, że, że aż tak dobrze sobie radzi. Po nim nie widać w ogóle układu nerwowego. Na pewno dostał też, co myślę, sam przyzna, duże, duże zaufanie od trenerów. Mógł sobie na dużo pozwalać. Jak na takiego młodego zawodnika, gdzie wchodzi do, do Superligi, to myślę, że to jest, to jest ewenement, ale radzi sobie na pewno z presją i, i, i pokazuje, że nie ma układu nerwowego i, i na pewno wróżę przed nim dużą karierę.
Niedawno w naszych mediach społecznościowych opublikowaliśmy zdjęcie z dwa tysiące piętnastego roku drużyny juniorów z tego sezonu, która zdobyła srebrny medal Mistrzostw Polski. Był pierwszy medal juniorski Mistrzostw Polski w historii naszego klubu. Na tym zdjęciu oprócz Ciebie są jeszcze Skiba i Majewski, którzy również, tak jak Ty, grają w Superlidze, również Cegłowski, dziś obrotowy Śląska Wrocław, zespołu z Ligi Centralnej. Też fajna paczka, z sentymentem ją wspominamy. Kamil, ja myślę, że jest na tym zdjęciu ktoś jeszcze, kto mógłby zrobić większą karierę, również być na przykład w Superlidze, a nie jest?
Na pewno w tamtych czasach, to było ile już lat temu? osiem?
Osiem.
osiem lat temu na pewno był, był jeszcze Paweł Furman z lewą ręką, był Marcin Marcinkiewicz na środku, tylko że jemu chyba na przeszkodzie troszeczkę stanęły kontuzje.
Zdecydowanie.
Zdecydowanie tam miał duże problemy z barkiem. Paweł Furman, był jeszcze Michał Antosik na skrzydle. Także tylko mówię, to jest od, od juniorów gdzieś do, do grania w Superlidze to jest przepaść i to jest mega długa droga. Na pewno dużo wyrzeczeń i, i też po, po wieku juniora no każdy gdzieś tam wydaje mi się, że decyduje o tym, czy, czy chce iść w to na poważnie, czy będzie miał z tego jakieś pieniądze, czy, czy po prostu lepiej skupić się na jakiejś pracy i, i, i ludzie wiedzą, że po prostu nic, nic im to nie da na przyszłość. Także na pewno pamiętam, że w tych Mistrzostwach Polski graliśmy tak naprawdę w osiem dziewięć osób. Pamiętam, przyjeżdżał Płock, przyjeżdżały Kielce, mieli po trzynaście czternaście zawodników równorzędnych. My, my całe mistrzostwa przegraliśmy ośmioma, dziewięcioma zawodnikami i myślę, że to był dla nas mega duży wynik wtedy. Naprawdę to było coś, to było jak zdobycie Mistrzostwa Polski, bo w, bodajże w, z Płockiem przegraliśmy trzema bramkami. Dla nas to było mega duże przeżycie. Wtedy Paweł Wita naprawdę nas fajnie poukładał i pokazał nam, na czym tak naprawdę piłka ręczna polegała, bo jak uważam, że jak na tamte czasy juniorskie, to, to graliśmy yy, bardzo taktyczny handball na pewno. Ale mieliśmy też takich zawodników, że, że mogliśmy sobie na to pozwolić i, i z zwieńczeniem tego było, było to srebro. No a mówię, a tak jak się potoczyły losy zawodników, to to już jest każde, każda indywidualna rzecz.
Dodajmy do tego, że w tym Final Four tutaj w tej hali graliście praktycznie w ósemkę, bo yy, hala pękała w szwach, kibice, niektórzy musieli siedzieć na schodach. Yy, miło to o, oczywiście yy, wspominamy. Kamil, najlepszy zawodnik, z jakim grałeś w siódemce?
Oj, ciężko, ciężko stwierdzić, z jakim z jakim w siódemce.
No musisz, musisz jednego. Nie, nie, nie wypuścimy cię tutaj, nie włączymy kamery, dopóki nie wydusimy tego.
Kurczę, nie mogę, nie mogę tak powiedzieć, bo bym obraził Paweł.
No to kilku.
Na pewno Paweł Piwko.
Masz fory.
Paweł Piwko był, był bardzo dobrym zawodnikiem. No ja, mi się osobiście z Mateuszem Płaczkiem bardzo dobrze grało. Bo jak gdzieś tam wychodziliśmy razem na boisko, to mam wrażenie, że po prostu e, graliśmy w ciemno. Dużo, du, dużo, dużo piłek do niego dochodziło. I, i myślę, że no było wielu zawodników. Był Mati Drozdalski, był Paweł Paterek, no Bartek Skiba. No to można by było wymieniać i wymieniać, to nie, nie wymienię jednego zawodnika, ponieważ, ponieważ byłoby to, myślę, niesprawiedliwe względem drugich osób.
Ale hierarchia jakaś jest. Wymieniłeś pierwszego Pawła Piwkę.
Można tak powiedzieć. Najbardziej doświadczony.
Olimpijczykowi się należy, tak. Dobrze, zatem, zatem nie wiem, czy to będzie łatwiejsze, czy też trudniejsze pytanie. Najlepszy zawodnik, z jakim grałeś w jednym zespole w swojej karierze?
Mm. Patrząc na Piotrków, to na pewno Piotrek Swat, bo ma taki repertuar rzutów i myślę, że spokojnie yy, poradziłby sobie w czubie, w czubie Superligi. Yy. Na pewno gdzieś tam w młodzieżowych kadrach to był, to był Arek Moryto i Szymon Sićko, bo to po nich już było widać, że oni, oni we dwójkę gdzieś tam wyrastają ponad, ponad poziom reszty. Do tego był Maciek Majdziński, ale no jemu też no niestety e, przeszkodziły kontuzje, a był, był mega zapowiadającym się, się grajkiem.
Zdrowie.
No i tyle.
Najlepszy zawodnik, przeciw, przeciwko któremu miałeś okazję grać?
Któremu miałem okazję grać. Dika Mem. Na pewno Dika Mem gdzieś tam jeszcze w młodzieżowych reprezentacjach i, i Magnusson z Magdeburga. To były takie dwie osoby, no, które, które jak się na nich patrzyło, to naprawdę ręce, ręce składały się do
Robił różnicę. Mhm, mhm. I na końcu, na koniec tej serii, serii krótkich pytań, który bramkarz przysparzał cię, czy też wciąż może przy, przysparza cię o strach nieprzespane noce?
Szczerze powiedziawszy, nie mam takiego bramkarza. Myślę, że po prostu każdy mecz jest inny i mecz meczowi nie jest równy. Dlatego w jednym meczu bramkarz może ci odbić pięć razy, w drugim może nie odbić żadnej piłki i, i, i nie można tak stwierdzić, kto, kto, kto jest twoim koszmarem. Na pewno w Superlidze jest multum utalentowanych bramkarzy i tych starszych z doświadczeniem, i tych młodszych. Także na pewno nie jest, nie jest łatwo te bramki zdobywać, ale, ale, ale jakoś tam myślę, że sobie radzę.
Mhm. Wielu ekspertów twierdzi, że Łukasz Mazur jest takim bramkarzem, który mógłby spokojnie wiele lat spędzić w Superlidze.
Mógłby, mógłby. Myślę, że on doskonale o tym wie, że mógłby, ale, ale no jego, jego losy tak się potoczyły, że, że jest tutaj w Legnicy, ale skoro tu jest, myślę, że jest też szczęśliwy.
No jest ostoją naszej drużyny.
Jest ostoją drużyny i to, to nie, nie w tym roku, tylko od, od jakichś dziesięciu lat, można powiedzieć. Ale być może jeszcze, jeszcze będzie mu dane i, i zagra być może nawet z siódemką gdzieś w Superlidze.
Na koniec, Kamil, nie będziemy ukrywać, że utrzymujemy kontakt, jesteś związany wciąż emocjonalnie z naszym klubem, jesteś mile zawsze tu widziany, miłym gościem na naszych meczach, kiedy masz wolne, często nas odwiedzasz i doskonale wiemy, że śledzisz Na, na, nasz zespół, który walczy o powrót do Ligi Centralnej. Jak ty to widzisz? Liczysz, że uda się siódemce awansować już w tym roku, wrócić do tej Ligi Centralnej i, i, i chyba tu się zgodzisz z nami, że tam jest miejsce na, na, na chwilę obecną naszego klubu.
Na pewno, na pewno, na pewno. Na pewno w Lidze Centralnej jest miejsce, miejsce siódemki, bo, bo no nie oszukujmy się, ta, ta liga regionalna no nie, nie jest za wysoki poziom w niej. I, i myślę, że, że troszeczkę w tamtym roku yy, szczęścia zabrakło siódemce, bo, bo wiem, że przegrywali dużo meczów jedną bramką, wiem, że mieli dużo kontuzji, też nie mogli posklejać w pełni składu, yy, ale myślę, że w tym roku liczę na to, że wejdą z powrotem i uważam, że rozstrzygnie ten mecz ostatni w Kątach Wrocławskich i wygrają co najmniej dwoma bramkami i, i wejdą do tego turnieju barażowego.
To możemy się tak już tak oficjalnie przed kamerą umówić na wspólne świętowanie tego awansu. Oby.
Jeżeli, jeżeli znajdę czas, to, to myślę, że, że jakieś małe piwko by można było wypić. Ale na pewno, na pewno życzę, życzę, żeby weszli, bo, bo to jest też fajna sprawa dla chłopaków. Liga Centralna jest już bardziej profesjonalną ligą, bardziej poważniejszą, grają w niej lepsi zawodnicy, byli zawodnicy superligowi też w wielu klubach, także, także myślę, że będzie to, to dla nich dobre wydarzenie, jeżeli awansują.
Zatem trzymamy Cię za słowo i zapraszamy serdecznie. Jesteśmy umówieni. Kamil Mosiołek, były zawodnik siódemki Miedź Huras Legnica, obecny Piotrkowianina Piotrków, zawodnik. Dziękujemy jeszcze raz i trzymajcie się.